Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś pokażę Wam wykrywacz od NITEO Tools. Koszt takiego wykrywacza to około 200 zł. Ten jest akurat z Biedronki po przecenie, ale wszystkie są takie same. Wykrywacz jest oczywiście produkcji chińskiej, ale zlecony przez Polskę. Jest mały, przez co łatwo go przemieszczać, ale mam pewne zastrzeżenia do jego trybów. Zaraz Wam pokażę całkowicie monitor. To jest jego detektor. To jest wszystko opisane. Nie wiem, czy to tak widać. Czytam wam, co tu pisze. Wykrywacz metalu, zasilanie, jedna bateria 9 V, Weshort Polska, wyprodukowano w Chinach. To jest, jak już przeczytałem, na baterię 9V. I po jego teście prawie tygodniowym stwierdzam, że jest bardzo fajny. Tu ma podgłaśnianie. Oczywiście ma też wejście na słuchawki z tyłu. Ma ustawienie zasięgu, na jakim działa, czyli jest to od około 20 metrów kwadratowych do samej powierzchni nóżki. I ma też ustawienie metalu, jaki wybieramy. Niestety to jest trochę niedopracowane, jako że na jakikolwiek tryb ustawimy, i tak wyszukuje nam złom oraz te inne metale szlachetne. Po prostu na złomie pika trochę słabiej, a na metalu, który ustawimy, pika głośniej. No ale niemniej jestem z niego zadowolony, łatwo go przenosić, można nawet go na rowerze wieźć. Tak więc polecam ten produkt, w mojej ocenie to jest 8 na 10. Oczywiście, jeśli podobał Wam się ten film, polubcie go, zasubskrybujcie kanał, by nie ominęły Was kolejne. No i do zobaczenia w następnym filmie.